Świetna debata, myślę, że dobra merytorycznie. Mieliśmy okazję porozmawiać, przekonać też Opolan do swoich pomysłów i powiedzieć szeroko o tych pomysłach. Super sprawą była interaktywność tej debaty, czyli to, że na Facebooku poprzez e-maile czy Twittera padały do nas pytania. To fajne, bo widać, że Opolanie są zainteresowani tym, co mówimy, są zainteresowani tym, czym się zajmujemy i jaka jest nasza wiarygodność, jeżeli mówimy o rzeczach, o których mówimy. Dla mnie wielka satysfakcja, bardzo ciekawe doświadczenie. Mam nadzieję, że dzięki tej debacie przekonałem Opolan do tego, że warto w niedzielę pójść na wybory. No i zagłosować na tego, który miał dobre, dobre pomysły. Opolanie zdecydują, kto to był.
Debaty w kampanii wyborczej są mi wielką wartością samą w sobie. Mieszkańcy mają szansę zagłębić się w tematykę miejską bardziej precyzyjnie niż to ma miejsce na co dzień i myślę, że odzew internautów, te pytania, które się pojawiły interaktywnie, dowodzą temu, że miasto Opole jest bliskie mieszkańcom, że oni się troszczą, mają swoje pomysły, mają swoje pytania także do kandydatów. Bardzo się cieszę, mam nadzieję, że tego typu forma komunikacji po wyborach prezydenckich przyjmie się jako stała forma komunikacji z mieszkańcami, także przez internet, także z użyciem najnowszych technologii. Merytoryczna debata jest olbrzymią wartością. Ja się bardzo cieszę, że i te pytania, i ta dyskusja mogła mieć miejsce, bo pomaga nam podjąć najlepszą decyzję, a ona jest bardzo, bardzo ważna. Wybieramy prezydenta, gospodarza miasta na najbliższe 4 lata. Jesteśmy współwłaścicielami tego miasta. Nie dajmy się zepchnąć do roli petentów. Głosujmy.